Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Poczty sztandarowe wprowadzić. Do hymnu państwowego. Proszę o zabranie głosu prezesa Zarządu Powiatowego PSL Romana Kotowicza.
Dziękuję. Szanowni zebrani, pozwólcie, że mam zaszczyt i wielką przyjemność przywitać przybyłych gości na nasze spotkanie.
Za chwilę zarząd PSL w Trzcianie otrzyma sztandar, który od dnia dzisiejszego będzie najważniejszym symbolem patriotyzmu, honoru i wierności ideałom. Fundatorami sztandaru są członkowie i sympatycy PSL. Prezesa Zarządu Powiatowego PSL w Bochni o przekazanie prezesowi Zarządu Gminnego PSL w Trzcianie.
Kolego Piotrze Legień, prezesie Zarządu Gminnego Koła PSL-u w Trzcianie, przekazuję Ci ten sztandar z myślą, że będzie ten sztandar przyświecał wartościom, ideałom, które przed chwilą kolega prowadzący wymienił.
Przyrzekamy, że będziemy go strzec i nie splamimy jego honoru.
Poczet sztandarowy do prezentacji. Na sztandarze znajduje się wizerunek Najświętszej Marii Panny, Królowej Polski oraz napis Królowo Polski, módl się za nami. W czterech rogach sztandaru umieszczono liliwki. Na rewersie znajduje się godło Polski i napis Polskie Stronnictwo Ludowe Zarząd Gminy Trzciana 2010. W rogach sztandaru widnieją czterolistne koniczynki. Przed chwilą uczestniczyliśmy w ważnym wydarzeniu poświęcenia i przekazania sztandaru organizacji gminnej Polskiego Stronnictwa Ludowego w Trzcianie. Sztandar był zawsze wyrazem jedności i siły ruchu ludowego. W okresie międzywojennym chłopi gromadzili się pod sztandarami w czasie manifestacji, wieców politycznych i strajków. W okresie okupacji drużyny batalionów chłopskich pod zielonymi sztandarami szły bronić ojczyzny i ojcowizny. W okresie powojennym sztandary towarzyszyły uroczystym obchodom Święta Ludowego, Dniom Czynu Chłopskiego, dożynkom i innym ważnym wydarzeniom w życiu wsi i ruchu ludowego. Niech tak będzie od dzisiaj w zarządzie PSL Trzciana. Niech pod zielonymi sztandarami wyrasta nowe pokolenie ludowców kochających Boga i ojczyznę. Nastąpi ceremonia odznaczania zasłużonych działaczy PSL. Proszę o wystąpienie do odznaczenia pana Augustyna Mucha. Pan Augustyn Mucha zostanie odznaczony najwyższym odznaczeniem PSL, medalem za zasługi dla ruchu ludowego imieniem Wincenta Witosa. Panią Janinę Mech. W imieniu pani Janiny odznaczenie odbierze syn Edward. Pani Janina Mech została odznaczona Orderem Serca Matką Wsi. Pana Jana Łukasika.
Pan Jan Łukasik zostanie odznaczony Złotą Koniczynką PSL-u. Pana Franciszka Zatorskiego. Pan Franciszek Zatorski zostanie odznaczony Złotą Koniczynką PSL-u. Proszę pana prezesa o wręczenie odznaczeń.
Kapituły Polskiego Stronnictwa Ludowego odznaczam kolegę medalem Wincentego Witosa, najwyższym odznaczeniem Polskiego Stronnictwa Ludowego. Gratuluję i życzę dalszych sukcesów i owocnej pracy. Dziękuję bardzo.
Zasłużył ten medal i dumna legitymacja.
W imieniu Polskiego Stronnictwa Ludowego przyznajemy Order Serca Matkom Wsi, symbol uznania za matczyny trud włożony w wychowanie młodego pokolenia Polaków, patriotów, za kształtowanie w rodzinnym domu i środowisku humanistycznych postaw moralnych, za niestrudzoną pracę w przeobrażeniu życia wsi, rodziny wiejskiej w nowoczesną, postępową, zamożną, korzystającą ze zdobyczy współczesnej cywilizacji, za autentyczne zaangażowanie, upowszechnienie cnót obywatelskich, za aktywność społeczną, zawodową w środowisku wiejskim i umiłowanie ojczyzny. Gratuluję i przyznaję odznaczenie. W imieniu Kapituły Polskiego Stronnictwa Ludowego odznaczam kolegę Złotą Koniczynką. Oznaczone to jest związane z działalnością Polskiego Stronnictwa Ludowego. Gratuluję odznaczenia i życzę dalszych sukcesów.
Noś tę koniczynkę z wielkim szacunkiem i legitymacja zasłużyłeś. Dziękuję bardzo.
W imieniu Kapituły Polskiego Stronnictwa Ludowego odznaczam kolegę Złotą Koniczynką odznaczenie Polskiego Stronnictwa Ludowego. Gratuluję odznaczenia i życzę dalszych sukcesów pracy.
Również orderem Serca Matkom Wsi została odznaczona pani Ewa Kukla z Łąkty Dolnej. Medal zostanie przekazany w późniejszym terminie.